Wibracja dnia na środę 30 lipca 2025 roku. Wibracje budujące to trójka, siódemka i dziewiątka. Wibracje pośrednie to jedynka z dziewiątką i wibracja docelowa to jedynka w księżycu rosnącym. I szanowni Państwo, dzisiaj możemy nieco bardziej doświadczać trochę konkurencji, trochę zazdrości, trochę jakiejś tam powiedzmy zawiści. Więc dzisiaj lepiej nie byłoby się gdzieś tam powiedzmy chwalić czymś tam, że coś mamy, że coś tam nam wychodzi, że gdzieś tam byliśmy, coś tam realizujemy i tak dalej, bo pewne osoby mogą się od nas powiedzmy poodwracać. Natomiast dzisiaj, szanowni Państwo, niech króluje logika. Że tutaj powiedzmy logicznym jest, że jak się pochwalisz, to gdzieś tam powiedzmy, no może zaimponujesz komuś, ale ktoś się od Ciebie odwróci. Logicznym jest, że tam, gdzie powiedzmy coś tam powiesz na wyrost, to to może być zweryfikowane, więc dzisiaj logika niech rządzi tutaj powiedzmy tymi naszymi przestrzeniami, słowami, etc. Natomiast takich rzeczy bardziej pragmatycznych dzisiaj unikamy przechwalania się, bo możemy z tego tytułu stracić. Dzisiaj unikamy opowiadania zbyt dużo o naszych powiedzmy planach, projektach, bo ktoś tutaj powiedzmy może nam te ścieżki drogi pokrzyżować. I dzisiaj też powiedzmy nie prowokujemy nikogo do tego, żeby stał się naszą konkurencją. Więc jak naopowiadasz o tym, że w Twojej branży można mnóstwo pieniędzy zarobić, to ja też pójdę robić paznokcie, przestanę tutaj być numerologiem. Jak naopowiadasz, że jako mechanik, jako powiedzmy kierowca tam tira albo powiedzmy spawacz zarabiasz takie krocie, ja się chętnie przekwalifikuję. Więc tu chrońmy te rzeczy, które nas karmią, bądźmy bezpieczni tutaj powiedzmy w tych przestrzeniach. I za te powiedzmy dobre i mądre powiedzmy działania trzymam kciuki, dobrawróżba.pl. Polecam serdecznie, Sylwester Chordecki.